Zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa zostało złożone pod koniec lipca tego roku. W chwili obecnej toczy się postępowanie, jednak na razie nikomu nie zostały postawione zarzuty popełnienia czynu karalnego. Anna Kawecka, prokurator rejonowy, potwierdza te informacje.
Przestępstwo w sprawie, co powszechnie się określa, molestowania małoletniego, zostało zgłoszone przez dyrektora placówki wychowawczej. Wszczęte zostało śledztwo o czyn z artykułu 197 paragraf 2 kodeksu karnego. Tam jest zagrożenie od 6 miesięcy do 8 lat pozbawienia wolności.
Do akt dołączone zostały zeznania małoletniej.
Wpłynęła na ten temat opinia psychologa do akt i celem kontynuowania postępowania wystąpiliśmy do Sądu Rejonowego w Nysie o wyznaczenie kuratora dla małoletniej, ponieważ jest to osoba, gdzie rodzice są pozbawieni praw.
Jak twierdzi dyrektor Powiatowego Zespołu Placówek Opiekuńczo-Wychowawczych w Paczkowie Sylwia Sadowska-Klimas, sprawa jest bardzo delikatna. Jednak, jak twierdzi, jej obowiązkiem jest stać zawsze po stronie dziecka. Na podstawie informacji jednego z wychowawców odnośnie skrócenia dystansu między opiekunem a wychowankiem, dyrektor podjęła decyzję o oddaniu sprawy w ręce prokuratury.
Przeprowadziłam rozmowę z dwoma stronami, i z dziewczynką, i z wychowawcą. Również prowadziłam rozmowy z innymi wychowawcami na ten temat. No, sprawa dla mnie nie była jasna, nie była oczywista. W związku z tym oddałam tą sprawę do służb, które się powinny tym zająć, do prokuratury.
Małoletnia jest pod opieką psychologa i pedagoga, przebywa w ośrodku i, jak zapewnia dyrektor, ma zapewnione warunki, w których czuje się bezpiecznie. Wychowawcy natomiast został ograniczony kontakt z wychowankami.
Od momentu, kiedy zaczęła się ta sprawa, zaczęły się po prostu dochodzenia, takie moje najpierw wewnętrzne. Do dnia dzisiejszego nie ma kontaktu z dziećmi, w placówce nie pracuję.
Sprawa jest niezwykle delikatna, jak podkreśla niejednokrotnie dyrektor placówki. Dotąd nie było w niej tego typu wydarzeń, ani nikt nie podejrzewał wychowawcy o podobne zachowania. Jak zapowiada prokurator, finał sprawy ma zapaść do końca tego roku.